Nie, bo to wiesz, ja jestem zmordowany dzisiaj, ale jak, to, bo to by trzeba jakoś no, żywiej, nie wiem, gdzieś jakoś inaczej. Bo ty teraz dość mocne rzeczy ode mnie chcesz, a ja jestem w tej chwili na, na wyciszeniu. I, i... No dobra, już szkoda gadać. No. Piętno filozofii. Mam mówić, tak? Mhm. Ach, taka historyjka ze studentami zabawna. Miałem zajęcia, no nie powiem z, z jaką grupą i, i z jakim, z jakim kierunkiem studiów. W każdym bądź razie dałem studentom do domu takie zadanie. Napiszcie krótką wypowiedź na temat piętno filozofii. Studenci zapisali, no i rozstaliśmy się w dobrej wierze, że wszystko stanie się zrozumiałe, jasne i spotkanie będzie następne będzie przebiegało w jak, w jak najlepszej atmosferze. Przychodzę na zajęcia i widzę, że grupa jest taka trochę zdetonowana. No, co, coś się dzieje, więc pytam się, proszę Państwa, czy pracę domową odrobiliście? I tu nagle słyszę wielką pretensję, wielki wyrzut. Jak to? Czego pan od nas chce? Piętno filozofii? Przecież tego nie ma w internecie. No istotnie nie ma tego w internecie. Właśnie o to mi chodziło, żeby moi drodzy studenci wymyślili i pozwolili sobie na skojarzenia, pozwolili sobie na wyobrażenia, pozwolili sobie na myślenie, żeby, żeby spróbowali połączyć takie rzeczy, których jeszcze w świecie nie ma. Nazywam się Maciej Woźniczka, jestem profesorem w Akademii imieniem Jana Długosza w Częstochowie. Zajmuję się oczywiście filozofią. No, długo zajmuję się filozofią. Pierwszy mój kontakt z filozofią to jest taka przygoda w szkole średniej, kiedy zauważyłem, że jednym z wybitnych filozofów jest myśliciel o nazwisku Platon. No i postanowiłem się nim zainteresować. Oczywiście w liceum nie za bardzo rozumiałem, o co Platonowi chodziło, ale książka miała taki wielki, wielkimi literami napisane nazwisko Platon, no to byłem bardzo dumny, że mogę paradować po szkole i szczycić się tym, że czytam książki, które no, nie są obowiązkowe w, w szkole. Tak naprawdę zajmuję się filozofią związaną z szeroko rozumianym przekazem kulturowym. Znaczy, interesuje mnie ten przekaz kulturowy przede wszystkim w warstwie dydaktycznej, to znaczy wszelkie metody, techniki, teorie, sposoby wiązane z kształceniem filozoficznym. Uważam, że w Polsce za mało jest przekazu kulturowego w filozofii. Bardzo bym chciał, żeby w szkołach średnich, nie tylko w liceach, ale i w gimnazjach była filozofia w znacznie większym wymiarze niż, niż dotychczas. Jako pierwsze studia ukończyłem studia przyrodnicze. Jestem przyrodnikiem po Politechnice Łódzkiej. Kończyłem tam chemię. To wtedy właśnie jakoś tak na tych studiach zrodził się pomysł, żeby coś jeszcze poznać, że te, taka, ta taka jedna strona rzeczywistości dawana przez jedną dyscyplinę nauki to jest, to jest trochę mało. Dlatego no, postanowiłem iść odważnie, czyli wziąć, wziąć się za coś, co wykracza poza jakieś jednostkowe, szczegółowe aspekty i postanowiłem zająć się właśnie filozofią. Więc ten drugi obszar mojego zainteresowania to jest filozofia, a nauki przyrodnicze. No oczywiście jak się pracuje wiele lat w filozofii, to zainteresowania zmieniają się i tak na przykład zainteresowałem się etyką. To jest też taki, taka moja ulubiona działka, mój ulubiony sposób filozofowania. Etyka jest zupełnie odległą dyscypliną od tego, co nazywamy przyrodoznawstwem. Można tam spotkać bardzo zróżnicowane, bardzo niekiedy zaskakujące interpretacje i można zmierzyć się no, z naprawdę wielkimi postaciami filozofii. A o, o filozofii, o filozofii, a właśnie, no to właśnie, bliski, bliski filozof. Takim, no oczywiście filozofów się odkrywa różnych, tak? Odkrywa się filozofów, którzy no, przemawiają do nas w różnych, w różnych okresach naszego życia. Niedawno, no kilka lat temu, spotkałem Henryka Elzenberga.
Mówię spotkałem, bo to było takie dość przypadkowe, dość przypadkowe wydarzenie. Była konferencja przez Uniwersytet Toruński organizowana, poświęcona rocznicy śmierci Elzenberga. No i postanowiłem na nią pojechać, a ponieważ niewiele wiedziałem o, o Elzenbergu, no to może, może byłoby dobrze, jakbym, jakbym się nim zainteresował. I tak to okazało się, że Elzenberg stał się ważną postacią w, w, w moim życiu. Jeśli szukam jakiejś inspiracji, szukam jakiejś, jakiegoś motywu, który pozwala mi filozofować, to mi się wydaje, że sięgam wtedy po Elzenberga. Tu trudno o jakieś takie jednoznaczne, jednoznaczne zwroty czy jednoznaczne skojarzenia, ale kłopot z istnieniem, ten, ten wielki, wielki pamiętnik filozoficzny Elzenberga, no był dla mnie istotny, tak? To, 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 to czułem, że ja, że ja tutaj spotykam się z nietuzinkową postacią. No dzisiaj na przykład była dyskusja, w jaki sposób prowadzić organizacyjnie uczelnię. Uczestniczyłem w takim spotkaniu. No i tak mi się wtedy skojarzyło, że, że takie moje motto to jest motto optymistyczne. To jest, to jest motto, które zachęca do działania, zachęca do funkcjonowania. A jakbym miał to jakimś jednym, jednym zwrotem skwitować, no nie wiem, nic mi nie przychodzi konkretnego, ale niewątpliwie to jest coś, co, co, co wiąże się z pasją, z zaangażowaniem, z otwartością, z chęcią sięgania po nowe wyzwania. Bez takiej postawy niewiele można uzyskać, niewiele można, niewiele można, niewiele można zdobyć. To jest takie pytanie, czy Częstochowa to jest prowincja, czy może niekoniecznie. No, ja na stałe mieszkam w Łodzi i, i naprawdę nie mam odczucia, że, że jest jakaś różnica między tymi ośrodkami. Kontaktuję się z wykładowcami, z profesorami, którzy pracują w obu ośrodkach. To w tej chwili się wszystko pozmieniało. To, to w tej chwili możemy mówić o wyrównanym poziomie czy, czy, czy o czy relacjach zachodzących w, w środowisku naukowym. A studenci? No studenci Naj, najprostsza, najprostsza przykrość, jaka się z nimi wiąże, to jest to, że jest ich mało. To jesteśmy świadectwem kryzysu demograficznego. Jak mamy kilkanaście osób na roku filozofii, to, to jest bardzo dobrze. Nam w Częstochowie udało się nawiązać dobry kontakt ze studentami. Mieliśmy teraz wizytację Państwowej Komisji Akredytacyjnej i no, pozytywnie zostaliśmy ocenieni. To, to wręcz byliśmy zdumieni, że, że no nasza praca została, została w jakiś sposób zauważona, podkreślona, tak, że to, to nie chodzi tylko o to, że tam się gdzieś odbywają jakieś zajęcia, ale tu chodzi o to, że w czasie zajęć filozoficznych może powstać autentyczna relacja, a może, może powstać zainteresowanie, że, że tu u nas jest coś, coś ważnego. Ta filozofia w Częstochowie to nie są takie, takie po prostu studia. Tu, tu może tak nie precyzujemy tego jakoś tak górnolotnie, czy, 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 czy jakoś tak szczególnie, szczególnie wysoko, ale tu, ale nam o coś chodzi. To nie mamy żadnych wątpliwości. Nie no, pewna filozofia jest różna, to znaczy yy, znajdą w niej miejsce, znajdą w niej swoje miejsce yy, osoby o różnych osobowościach, o różnych profilach, o różnych charakterach. Znaczy ci, ci którzy lubią czystą spekulację, to oczywiście, że się odnajdą w filozofii. To jest coś, co, co jest pasją wielu myślicieli, bo to jest to spotykanie się z tym, co jest no, tym absolutem filozofii, tym, co jest najwyższe, ostateczne, czy tym, co, co jest w ogóle. Ale to nie tylko taka funkcja, czy, czy taka rola w filozofii. Oczywiście można poruszać się w filozofii w warstwie czysto egzystencjalnej. Też mamy wiele nurtów będących konsekwencją filozofii życia, filozofii egzystencji, czy, czy różnych odmian egzystencjalizmu, które zdają się wskazywać na potrzebę filozofii praktycznej, na potrzebę wykorzystania filozofii w codziennym doświadczeniu egzystencjalnym. A filozofia pomaga. Filozofia jest wielkim doświadczeniem kulturowym, może trochę pozostającym na marginesie współczesnej popkultury, ale każde jej bliższe, każde bliższe spotkanie się z nią, każde, każde bliższe jej odczytanie, no jest gruntujące, tak? Coś, coś daje człowiekowi.
Najprościej, dobrze. Filozofia jest mocniejszym byciem z samym sobą. Filo, to nie, może to brzmi egoistycznie, tak, czy, czy egotycznie, ale to chodzi o to, w jaki sposób lepiej świat rozumieć, w jaki sposób rozumieć samego siebie, jak, jak lepiej funkcjonować. Więc to filozofia jest takim czymś no, mocnym, tak? To, to dzięki filozofii na pewno jest to wszystko, jest to wszystko, to znaczy zarówno my sami, jak i świat, w którym jesteśmy, jak i najbliżsi nam ludzie, ale też i nie tylko obcy, ale, ale i daleki. To wszystko jest wyraźniejsze, to wszystko jest czytelniej, czytelniejsze, to wszystko jest umieszczone w, w mocniejszym kontekście. Jak są, jak są sytuacje, nie wiem, przykre, to wtedy przypominają się jakieś maksymy filozofów, jakieś, no nie wiem, rady, czy, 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 czy jakieś, jakieś aforyzmy, które, które gdzieś utkwiły i które nagle zaczynają zyskiwać na znaczeniu. A w takich prostych czynnościach, no chyba daje taką, no jak to powiedzieć, moc, nie moc, taką energię, takie, takie coś, co się ma gdzieś w sobie, co się gdzieś, gdzieś w jakiś sposób nosi. To znaczy, że kiedy staję, staję przed problemem, to ja sobie zdaję sprawę z perspektywy, to znaczy natychmiast y, umiejscawiam to, wiem, gdzie jestem, tak? Wiem, jakie są zakresy, czy jakie, jakie są granice mojego funkcjonowania i to po prostu pozwala mi y, lepiej problemy rozwiązywać, których, no myślę, nie brak i filozofom. Nazywam się Maciej Woźniczka, jestem profesorem w Akademii Jana Długosza w Częstochowie. Zapraszam na moją stronę internetową w w w kropka pan filozof kropka p l.